Zupełnie się z tobą zgadzam.
Cześć, to MatiX, a to kolejny odcinek z Kyrus.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Tak, Kyrus, modyfikacji do Gothic dwa Noc Kruka na...
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Już chciałem Gothic dwa Noc Kruka na modzie Retoryk.
Ode mnie tego nie dostał.
Nie, to jest po prostu modyfikacja Kyrus kropka p l na silniku Gothic dwa Noc Kruka.
Czy coś się w końcu zmieni?
Nie zasłużył sobie na to.
Sprawdźmy teraz, czy ktoś będzie miał dla mnie jakąś misję.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Hey du, Talarion meinte, ich soll mich im Lager nach Aufgaben und Lehrern umsehen.
To było oczywiste.
Da bist du bei mir richtig. Ich bin Bogier.
Mnie mówili co innego.
Ich kann dir den Umgang mit Wurfmessern beibringen und ich kann dir zeigen, wie du geschickter wirst.
Trudno być tego pewnym.
No to mnie nie interesuje.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Zeig mir...
Komm wieder, wenn du mehr Erfahrung
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Potrzebuję więcej... Aha, ja mam zero, okej.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Ty pewnie nic nie będziesz mógł.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Cóż, jak się nie ma...
Czy coś się w końcu zmieni?
Nie ma nazwy, nie ma imienia.
Hej!
Ty też nic.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
No to kto tutaj chce ze mną rozmawiać w ogóle?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Może... Aha, Talarion się zbugował w ścianie.
Trudno mi w to uwierzyć.
Hm, zupełnie się z tobą zgadzam.
Hej!
A łowcy? Czyli rozumiem, że tylko jedna osoba
Mówią to i owo.
Hm, zupełnie się z tobą zgadzam.
chce mi zlecić jakieś, znaczy ma coś mi do zaoferowania z tego całego obozu.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
No i Talarion oczywiście, Talarion oczywiście.
Jeżeli on tego nie widzi.
Ale jego nie wliczam, bo to jest szef i on jest potrzebny do wyko- wykonania głównego wątku. A pytam się jeszcze tego strażnika, ale jak nie, no to wracam do Talariona i atakujemy.
Hej!
No to wracam. Myślałem, że tu jakieś zadania jeszcze będą fajne. A tu lipa.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Coś tam jest może? Może tam by była kamienna tabliczka w, w Gothicu dwójce na Skruka, no ale to jest mod.
Naprawdę w to wierzysz?
mod.
Trudno być tego pewnym.
A ktoś z was?
Nie?
Hej, ty!
Łowców?
Skąd ty to znowu masz?
Naprawdę w to wierzysz?
Co to?
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Ziele lecznicze. A to jest stół runiczny.
Sam by na to nie wpadł.
Chyba tak to się nazywa. Nic nie pomyliłem.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Tak, to jest stół runiczny.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Ech.
Hm, zupełnie się z tobą zgadzam.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Czekajcie, tylko sobie zobaczę, na co ja mam teraz zapisywać. Na piątkę.
Der Angriff kann nun beginnen.
Gut, dann werde ich zwei Leute zu deiner Unterstützung senden.
Co?
Viel Glück.
Dwóch ludzi? A ja mogę założyć to? Wow.
I co, ja mam już iść? Nadszedł czas, by rozpocząć atak na miasteczko. Tadren wysłał dwóch ludzi jako wsparcie, a przymierze może rozpocząć walkę. Tylko z kim będziemy walczyć? Z tymi strażnikami miasta? Strażnikami miejskimi? Przecież ja sam jestem strażnikiem. To też mogą być dobrzy ludzie. Dobrzy, dobrzy ludzie. Ale cóż no. Każą. Myślałem, że ten tak był martwy.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Chwila, co się tam wyrabia?
Dokładnie tak, jak mówisz.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie może tak dalej być.
To było wiadomo od dawna.
Quentin nic.
Hej!
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Hanna nic. Kerros.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich.
Gibt es irgendwelche Neuigkeiten?
Nicht, dass ich wüsste.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
No pewnie też.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Hej!
Sind alle bereit?
Nie może tak dalej być.
Ja, von uns aus kann es losgehen. Denkt dran, nur die Krieger angreifen.
Naprawdę w to wierzysz?
Die restliche Bevölkerung müssen wir in Frieden lassen.
No dobrze, dobrze.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Es geht los. Folgt mir!
Gut. Ich würde vorschlagen, wir greifen erst die Unterstadt an und widmen uns dann dem Fürsten.
Atakujemy. A wy za mną, tak? Super. Nie, piątka.
Rozerwę cię na kawałki!
Walka!
No.
Nie może tak dalej być.
Walczcie z nim.
Teraz będzie zabawnie. Nie powinieneś... Koniec z tobą, paskudo!
Tyle na ten temat.
No nie, dostałem.
Uderz go!
O kurde. Trzeba, muszę się wycofać, bo mam mało życia.
Alarm! Uderz go!
Wy się bijcie, ja mam mało życia.
Pokaż mu!
O kurde.
Koniec z tobą, paskudo!
Pomóż mi. Ale Hanna zginęła.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Tyle na ten temat!
No nie jest stosowne zbierać teraz ich rzeczy.
Nie może tak dalej być.
Dobra.
To niedobrze.
Szkoda. Quentin też zginął.
Przyszło mi to do głowy.
Tylko nie mów, że o tym nie...
Będę się...
Szkoda. No ale teraz chyba sobie nie poradzimy.
Sam by na to nie wpadł.
Było dokładnie tak, jak
Teraz będzie zabawa. Wykończ go!
Hmm?
Wykończ go! Koniec z tobą, paskudo!
Teraz będzie zabawa. Co się słyszy.
Naucz mnie siły.
Hej!
Tak tego nie zmienisz.
Gut, die Unterstadt ist sauber. Jetzt kümmern wir
Chcę być silniejszy.
Musiały pojawić się problemy.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Mam już dziewięćdziesiąt siły.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Zupa rybna.
Czy coś się w końcu zmieni?
Czemu nikt mnie nie słucha?
Aha, Lotar już został zabity. Ale teraz czas na górne miasto, niestety w trójkę.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Ja nie wiem, czy my coś zwojujemy, ale może się uda.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
To niedobrze.
Jeszcze tu jest ich mniej niż na górze. No dobra, teraz już jesteśmy w dwójkę.
Heros, mein Vater.
Cholerny bydlak.
Wiecie co? Najlepiej chyba byłoby powtórzyć ten atak. Ja teraz muszę się angażować w tą walkę. A tak.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Walka!
Ale czemu mi się... Aha. Tak, żeby jak najmniej osób zginęło. A tak.
Nie można wierzyć we wszystko, co się...
A czemu on mnie uderzył znowu? No ja znowu muszę się uzdrawiać.
Koniec, padalcu!
Posłuchał nie...
Nie trzeba mi więcej.
No, dalej.
Teraz będzie zabawnie! Wal! Wal! Tyle na ten temat! Alarm!
No patrzcie, ja sobie pod nimi podstrzelam tak.
Pokaż mu!
Aha, już nie mam strzał, super.
Uderz go! Uderz go!
O kurde, we dwójkę na mnie.
Uderz go!
No.
Wykończ go!
O nie, Hanka zginęła.
Tak, trzymaj!
Całkiem nieźle.
Git!
Tyle na ten temat.
Aha.
Alarm!
Alarm!
Wykończ go!
Co? W trójkę na mnie? Kurde, w czwórkę jeszcze lepiej.
Alarm!
No przynajmniej odciągam trochę ich od reszty.
Alarm! Jeszcze cię dorwę.
I są moi pomocnicy. Tutaj się zawiesili.
Pokaż mu! Teraz będzie zabawnie. Wykończ go!
Załatw go!
Wykończ go! Pokaż mu!
O nie.
Pokaż mu!
Póki on mi nie zada krytyka, jest dobrze.
Wykończ!
Tyle na ten temat.
Jakoś się nie potrafiłem wbić ten rytm. Za szybko klikałem trochę cały czas. Nie wiem czemu.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
A chwila.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Czyżby wszyscy przeżyli? Nie, Quentin chyba nie żyje.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
A nie, Quentin, znaczy... Nie żyje Hanna i nie żyje jeden z łowców.
Przyszło mi to do głowy.
Ale jest dobrze.
Zup. Aha, walka.
Wykończ go! Wykończ go!
Kurde, uderzyłbym go, ale mi się nie...
Tyle na ten temat.
O, znowu za szybko.
Koniec z tobą, paskudo!
Teraz będzie zabawnie.
Hej, ty!
Naprawdę w to wierzysz?
Dałbym wam eliksir, ale nie mogę.
Przyszło mi to do głowy.
Dobra, gdzie jest jeszcze jakiś strażnik?
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
A tam jest jeszcze dwóch, super.
Będę się lepiej trzymać od tego.
I we dwójkę na mnie lecą.
Wreszcie coś się dzieje. Załatw go!
Ja się zajmę tym.
Pokaż mu! Załatw go! Pokaż mu! Koniec z tobą, paskudo!
Dobra, następny poziom, ja się teraz...
Gut, die Unterstadt.
Good. Ale ty już masz strasznie mało życia.
O tym było wiadomo od dawna.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Zjem sobie coś.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
To przecież wiadomo od dawna.
No i atakujemy górne miasto.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Tylko może tak powoli.
Mnie mówili co
Żeby nie rzucili się nagle wszyscy. Dobra, z tą dwój- i z tą dwójką trzeba, tą dwójkę trzeba wciągnąć tutaj.
Możemy jedynie
Alarm!
No, jak zwykle nie wyszło.
Nie mów.
Tyle na ten temat.
Już wiedział o tym wcześniej.
Keros mein
No, znowu.
Keros.
Wkurzające to. Już teraz się robi.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
No popatrz, już mi lepiej.
Skąd ty to znowu masz?
No i teraz ja może pójdę na tego pierwszego. Okej, oni już nas zobaczyli.
To tylko gadanie.
Pierwszy jeden się zablokował, to bardzo dobrze.
Tego z daleka.
Zasłużyłeś na to, gnido!
Skąd ty to?
Ja mam jeszcze strzałę, czy już nie?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie, Keros nie. No i zaraz zginie.
No popatrz, już mi lepiej.
Nie zginie.
Stój, padalcu!
Keros mein Vater.
Keros mein Vater.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Tyle na ten temat.
Keros mein.
Czemu ja nie potrafię w ten rytm wbić? Okej, udało się.
Zasłużyłeś na to, gnido!
Trzeba się podreperować. I dalej atakujemy.
Wiadomo od dawna.
Może się uda tym razem.
Nie może tak dalej być.
Tu ktoś jest jeszcze? Nie, tu już nikogo nie ma.
Zasłużyłeś na to, gnido!
Czy już wszystko chyba udało się. Czy nie? A gdzie jest ten ich książę cały? Co to jest? Runa.
Verdammt, wo ist Gregorius?
Das weiß ich auch nicht. Das Einzige, was ich gefunden habe, ist diese Rune. Möglicherweise bringt sie mich direkt zu ihm.
Es gibt nur einen Weg, das herauszufinden, doch wir haben nur eine Rune. Wer soll also gehen?
Ich bin der Träger der Klaue Beliars und werde dem Fürsten seine Eingeweide ausreißen.
Nun gut, ich werde hier auf dich warten.
To użyjmy więc tej runy. Teraz by był fail, jakby się okazało, że many nie mam. Aha, jeszcze może Logana wyzwolę. Przy okazji. Aha. Nie chcesz się wyzwolić. No trudno. Nie nalegam. Kto przeżył? Przeżył Quentin i Kerros, a i jeden łowca. O kurde, co za mnie?
Was ist hier los? Wer bist du?
Endlich habe ich dich, jetzt bist du dran.
Warte, ich kenne dich. Du bist der Sohn dieser Diebin, Silvana. Und nun bist du gekommen, um dich zu rächen. Und du hast sogar ein paar Freunde mitgebracht. Jedoch werden sie dir hier kaum weiterhelfen.
Skąd on wie, że przyjaciół przyprowadziłem?
Wie ich sehe, hast du sogar die Klaue Beliars an dich genommen. Sehr freundlich, dass du sie wieder für mich aufgeladen hast. Wie dem auch sei, wenn du denkst, du bist stark genug, dich mit der Macht Beliars zu messen, komm ruhig näher.
Już stoję chyba już wystarczająco blisko.
Stirb, du verdammter Bastard!
Gdzie on jest? O kurde, on ma zaklęcie. Trzeba się było nauczyć rzucania nożami. O kurde. Chodź bardziej na ląd, bo nie chcę, żebyś tam spadł do lawy. No chyba tak trzeba. No i co, to tyle? Łatwo poszło. Jak on nie miał miecza, tylko kulę ognia. Tu chyba nic więcej nie ma. W ogóle po co on tutaj przyszedł? Chwilę, co to jest? Tam się kolce włączałem, jak tutaj się naciśnie ten przycisk. On miał jakąś runę. Teleportację do pałacu. Ja się zreperuję i wracam. Co, czyżby to był koniec już?
A cóż to za mikstura? A mogłem sobie już tą miksturę berserkera wypić. Zapomniałem zupełnie o niej. Dobra, więc do pałacu. Co, nie mam many? Dobrze, że mam jakąś miksturę mamy many, bo tak to byłby fail.
Ich habe es geschafft. Gregorius weilt nicht mehr unter uns.
Sehr schön. Der Fürst ist tot und die Stadt befreit. Endlich ist Silvana gerecht.
Je.
Du hast recht, Vater. Doch meine Aufgabe ist noch nicht zu Ende. Ich werde in See stechen und versuchen, den Anführer der gelehrten Kaste zu finden. Ich werde die Klaue vernichten.
Gut, ich hoffe, wir werden uns wiedersehen, Sohn.
Co z tym Loganem? Co mam teraz robić? Dobra, trudno. Chyba mam iść w kierunku tej łódki.
To przecież wiadomo od dawna.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
A tam, to tylko gadanie.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
No i tutaj prosto i w prawo i jestem w tym porcie. No to w sumie chyba można nazwać portem. Jedynym i największym na tej wyspie.
Czym? Czym?
Jak to czym? No to jeszcze chyba muszę tam wrócić. Jak mam stąd wyjść? No kurde. A wczytam grę po prostu może. A teraz mi się ekran rozciągnął. Chyba. Albo mi się wydaje, nie wiem. Nie wiem, czy czasem nie likwiduję, likwidują tego te paczki, które wgrywałem. Może mi się tylko zdaje. Jakoś wkurzało mnie w tym ataku to, że nie mogłem jakoś wybić tego rytmu. I zawsze mi się to myliło. Że przerywał mi się atak. Normalnie jest... No. Ale tak to miałem... Tak się powinno atakować. Ale tam atakowałem tak i za szybko klikałem i przez to przerywałem atak.
Dobra, no zam mu raport Talarionowi.
Die Stadt ist befreit. Der Fürst ist tot.
Dies sind gute Neuigkeiten. Doch sage mir, hat der Bund Verluste zu beklagen?
Hanna lebt nicht mehr.
Von ihr habe ich noch nicht viel gehört. Doch auch sie soll Adanos Segen erhalten. Okay.
No i dwóch bezimiennych łowców, znaczy jeden.
Danke für den Lagebericht. Doch deine Aufgabe ist noch nicht zu Ende. Unser Boot liegt an der kleinen Küste im Westen. Nimm diesen Kompass. Damit solltest du den Weg zu den Gelehrten finden. Meine Berechnungen haben nämlich ergeben, dass sie sich nicht weit auf einer Insel im Westen aufhalten. Ich wünsche dir viel Glück bei deiner Reise. Adanos möge dich behüten.
To, to ciekawe, czy gra się skończy teraz, czy jak wypłynę, czy jak tam wykonam tą misję niby. A, oczywiście nie mam żadnej misji. Jest tam jakiś kompas, który nie wskazuje północy, tylko wskazuje wyspę. Przecież to jest logiczne. Dobra, już jesteśmy w tej łódce prawie. Przy tej łódce prawie. A teraz już jest, już jest... O kurde. Czytam grę. A teraz już jesteśmy w łódce. Zapisuję na dwa. I płyniemy. No i co teraz? Odpłynął. No i to już jest koniec. No, także dzięki za fajną przygodę. Może pominiemy to. Dzięki za fajną przygodę, fajnie się grało całkiem. Fajny, krótki modzik na sześć odcinków akurat. Przecież i tak powinienem go przejść szybciej, ale już tak jest dobrze.
Ta muzyka znowu. No i tak kończymy oto. I nie powiem teraz także do następnego odcinka cześć, tylko powiem po prostu cześć. Oczywiście będzie następny odcinek, ale już z innej modyfikacji. Mam nadzieję, że będą to złote wrota, chociaż jeszcze zobaczymy. Na dziewięćdziesiąt procent złote wrota. Także cześć. Aha, i oczywiście y, ta seria nie będzie teraz od razu, tylko za jakiś czas. Tak jak mówiłem w filmiku informacyjnym sprzed moich ferii. Także teraz już definitywnie cześć.